Dziękuję bardzo. Witam jeszcze raz. Halo, halo. Tak, słychać? Dobrze. E, najpierw cytat z książki Leona Zawadzkiego, znanego astrologa, e, pod tytułem Końca świata nie będzie. W sytuacji kryzysu przetrwać mogą tylko samowystarczalne wspólnoty społeczne, które są elastyczne i skromne. Może się okazać, że podstawowe środki będą luksusem. W Polsce szczególnie istnieją wszelkie warunki, aby powstało i funkcjonowały miliony takich miejsc. To ostatni dzwonek, aby w miarę spokojnie budować takie miejsca i sieć powiązań z nimi. Wystarczy, jeśli zrezygnujesz, to już mój dodatek, z gadżetów, przyzwyczajeń do pozornej wygody i zabierzesz się do robienia tego, co niezbędne. I o tym będzie moja prezentacja. I proszę, nawet nie próbujcie mówić, że się nie da. Wszystko się da. Wszyscy chcemy wolności jako jednostki i jako społeczeństwa, a wolność można tylko osiągnąć przez praktyczne działanie, praktyczne wdrażanie w życiu to, tego, co chcemy i walkę oczywiście z opresją, czyli dwutorowo. Wprowadzamy to w życiu, walczymy. Walczymy, przyjmując postawę wojownika. Nie bójcie się słowa walka. Chodzi tutaj o walkę z pozytywnym nastawieniem. Bazujemy na moralności, prawdzie i duchowości. No i teraz ten system utrzymuje się tylko dlatego, że my go utrzymujemy. No bądźmy szczerzy, my go utrzymujemy. Korzystajmy z niego dla swojego wygodnictwa. Mamy jakieś korzyści z tego, że jesteśmy w tym systemie. Łatwo ulegamy złudnym obietnicom, idziemy na kompromis, albo może się uda, albo może mnie się uda. Nie, nie uda się, jest coraz gorzej, jak widzicie. A więc wszystko zależy od nas, od naszych codziennych decyzji i konkretnych działań. Czyli znowu, żyjąc w zgodzie z pozytywną wizją Polski świata, pokonamy Matrix. To my przez konkretne działania w codziennym życiu. Wolność wymaga realnego poziomu samodyscypliny i odpowiedzialności. Nie można budować nowego społeczeństwa, bazując na starych metodach. Nie można, po prostu trzeba wyjść z tego Matrixa realizując podstawowe zasady, podstawowe punkty. Ja sobie tu wypisałam kilka, oczywiście lista może być bardzo duża. Tak jak mówiłam na początku, kupujemy bezpośrednio od rolników i małych przetwórni. To jest nasz skarb i to jest nasza moc. I tutaj mamy niesamowicie dobrą pozycję w porównaniu z innymi krajami, bo mamy tych rolników mnóstwo. I ty, wielu rolników, które, którzy przestali wytwarzać, uprawiać żywność, wytwarzać żywność, dlatego że nie mają odbiorców. A wy, a my co? Kupujemy w supermarketach to tą paszę. Ja nie kupuję. Odłączamy się od mediów głównego nurtu. Nie ma. Można posłuchać piętnaście minut, tak, żeby wiedzieć, co się dzieje w tej drugiej przestrzeni i zupełnie się odłączamy. Ja nie mam telewizora od trzydziestu lat. Świetnie mi się żyje, mam dużo więcej czasu na myślenie i na działanie. Rezygnujemy z komórkowego telefonu, smartfonu, Wi-Fi i tak dalej. A, to będzie opór. Mm, już to widzę. Korzystamy z kablowych połączeń. No co, kochani, no przestańmy wspierać technologie, które nas zabijają i służą totalnej kontroli. My nie mamy z Julianem telefonu komórkowego, korzystamy z telefonu kablowego i działamy bardzo dużo, jak widzicie. Da się, da się, wszystko się da, tylko trzeba chcieć, trzeba iść na odwyk. Strach. Strach jest ogromną, niszczącą siłą, paraliżuje umysł, odbiera, otwiera bramy, jak tutaj napisane mam, do wszystkich chorób. Jest to niesamowita siła i dlatego jest ona wykorzystywana przez obecny system. A więc pracujemy nad sobą, by kontrolować swój strach i budować mocny, moralny kręgosłup. Nie dajemy się wciągnąć w strach. Nie dajemy. Dalej, poszerza, poszerzamy swoją świadomość i bierzemy odpowiedzialność za myśli, słowa i czyny. Tak, myśli, słowa i czyny. To my tworzymy ten świat. Poprzez myśli, poprzez słowa, poprzez konkretne czyny i działania. Nikt za nas tego nie zrobi, to my musimy zmienić sami sobie i dla siebie, i dla innych. Płacimy gotówką lub wymieniamy się dobrami z innymi. Tutaj będzie wykład Wojciecha na ten temat. Oczywiście nie dajemy sobie odebrać gotówki. Zaprzestajemy, Zawsze stajemy w obronie godności swojej, naszych dzieci i przyszłych pokoleń. Tak, godności. Człowiek powinien żyć godnie, odważnie, mądrze, po podążać za prawdą i szukać prawdy. No i odważnie praktykujemy obywatelskie nieposłuszeństwo. Nie dajemy się złamać. No i tutaj mam obcięcia. Przepraszam, muszę sięgnąć po kartkę. Bo też się chcę odwołać do historii Polski piętnastego szesnastego wieku. Po prostu cudowna historia, złoty wiek Polski, kiedy... No, tutaj też nie ma. E, Duch dziejów Polski Antoniego Chołoniewskiego z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ustrój Rzeczypospolitej Polskiej oparty na wolności począł wywierać wpływ na inne kraje. Drogą specyficznie polską, drogą Unii z państw, sąsiednimi państwami i ludami, Polska powiększa coraz bardziej swoje obszary. Narody sąsiednie, pociągnięte urokiem praworządności i swobód, jakie społeczeństwo polskie potrafiło u siebie rozwinąć, zgłaszały dobrowolnie swoje przystąpienie do Związku z Polską. To jest bardzo niesamowite, niesamowity kawałek historii polskiej, gdzie inne narody dołączały do Polski, dlatego że mieliśmy tyle swobód, tyle właśnie dobrych regulacji i Polska była szerzycielką wolności. Zasadniczą cechą Polski, pol-, polityki polskiej była wolność i tolerancja dla różnic historycznej, cywilizacyjnej i językowej. Pojęcie tolerancji religijnej weszło do Konstytucji Rzeczypospolitej już w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku. To jest znowu niesamowite. Polska górą. W Europie, w której wtedy toczyły się wojny religijne, Polska wyglądała jak wyjątkowe, bezprzykładowe zjawisko. Czy to nie jest przykład tej mocy, jaką w sobie mamy? Mamy to. To, co Julian mówi. Polska ze swym niemal zupełnym brakiem przymusu musiała tym samym stawić swoim obywatelom niezmiernie wysokie wymagania moralne. Tym wymaganiom Polacy umieli sprostać przez wiek piętnasty, szesnasty, w znacznym stopniu w wieku siedemnastym. I teraz zdajcie sobie sprawę, że dlatego tak łamano ten moralny kręgosłup Polaków, Żebyśmy przestali być tym krajem wolności. Ale ten kręgosłup się odbudowywuje teraz, dlatego znowu jesteśmy obiektem takiego ogromnego ataku i o tym musimy pamiętać. Nie możemy pozwolić na to, żeby ten moralny kręgosłup został złamany. Polska została ukarana i rozebrana przez sąsiednie kraje, Rosję, Prusję i Austrię, przy cichej akceptacji innych krajów, dlatego że nie upodobniła się do sąsiednich despotii, że była krajem wolności. Zginęła z mapy Europy na sto dwadzieścia trzy lata, gdyż nastąpiło chwilowe załamanie się siły duchowej i moralnej narodu. To jest najważniejsze. Każdą potęgę pokona, pokonamy, jeśli będziemy mieli siłę duchową i moralny kręgosłup. Nikt nas, nic nas nie złamie. Brak moralności i duchowości zawsze prowadzi do katastrofy, a więc fala zmian, do której nawołujemy, musi nastąpić w nas poprzez konkretne działania, poprzez ten mocny moralny kręgosłup. I niech ta fala zniszczy zło i pozostawi po sobie, po sobie urodzajną ziemię, na której wyrośnie prawdziwa miłość, wolność, prawda i duchowość. I to my zrobimy. Tutaj jest kwiat. Każdy z was podejmie te działania, każdy z was zainspiruje kolejne osoby. Rozniesiemy ten, to zło, odepchniemy od siebie, zmienimy na dobro. No i teraz bardzo ważny punkt, który, e, który chcemy zasiać w was właśnie, to jest inicjatywa, w jaki sposób właśnie, w jaki sposób będziemy przekazywać te wiadomości, w jaki sposób ta fala się rozleje na całą Polskę. Otóż powołujemy i inicjujemy naszą niezależną agencję prasową, aby edukować ludzi, aby właśnie wyciągać ludzi, tych, co są niepewni, tak? I pokazywać im prawdę. Wiecie, istnieje coś takiego jak Polska Agencja Prasowa, um, zakłamana. My będziemy przekazywać prawdziwe informacje. Ta nasza agencja prasowa to próba zjednoczenia różnych inicjatyw ludzi, różnych inicjatyw i ludzi. E, tematyka będzie poruszana z różnych dziedzin, ponieważ wszystko się łączy, wszystko się łączy w jedną sieć i my jesteśmy w tej sieci. Nie można tych tematów oddzielać. Wszystko na nas wpływa. No i takie krótkie informacje na temat, jak to będzie Jak, jaki jest zamysł, ponieważ to jest w pieluszkach, więc e, wszystko będzie się rozwijało. Funkcja naszej agencji prasowej. Źródło krótkich, wiarygodnych, w przeciwieństwie do P A P, i sprawdzonych informacji, które należy szybko przekazywać dalej. Najlepiej w tym samym czasie i w takim samym formacie, żeby się ludzie przyzwyczaili do tego, że jest takie źródło. Musimy dotrzeć do tysięcy, do milionów ludzi i przyzwyczaić ich do tego nowego źródła informacji. Kto będzie przekazywał te informacje? Ludzie, my, którzy mają swoje grupy w mediach, mają różne organizacje, strony i którym zależy na tym, żeby liczba ludzi świadomych rosła. Kto będzie wybierał i komponował informacje? No, wybraliśmy taką nazwę SNAP, Sztab naszej agencji prasowej. Słowo snap po angielsku to jest to, ale również znaczy łamać, przełamać i szybko. I taka będzie rola N A P. Przełamanie monopolu P A P, czyli łamiemy monopol. Kto powinien należeć do SNAP? Ludzie z pasją, determinacją, mający dostęp do informacji, ludzie znani, którzy mają swoich sympatyków. Każdy. Jak często będą przekazywane informacje? W zależności od potrzeby, co się będzie działo, możliwości naszych przerobowych, ale mamy nadzieję przynajmniej raz w tygodniu. Kto będzie rozsyłał te informacje? Koordynatorzy, które mają, którzy mają doświadczenia w poruszaniu się w mediach spo-, społecznościowych i którzy będą również członkami. I od kiedy będzie działać ta nasza agencja prasowa? No od, od zaraz, jak najszybciej. No i teraz od razu mówię komentarz. Nie mówcie mi, że się nie da, że trzeba dużo pieniędzy. E, no i, i w ogóle, i w ogóle. Ponieważ wszystko się da, tak jak powiedziałam. Mocą i pasją e, można podnosić góry. My mamy praktyczne doświadczenie w, w temacie walki o Polskę wolną od G M O. Kiedy zaczęliśmy z Julianem we dwójkę i też nam mówiono, nawet nie próbujcie, nie, po, nie pokonacie korporacji. Po dwóch latach pokonaliśmy, tak? Pokonaliśmy w ten sposób, że z pozycji rządowej wyszedł, wyszły rozporządzenia, ustawy, które zakazały upraw G M O. Działania nasze oparliśmy na grupie koordynatorów w porywach dwadzieścia osób w różnych regionach Polski i ci ludzie zarażali innych ludzi. I tak samo rozwinie się N A P. E, tutaj nie ma żadnych liderów, nie będzie liderów, nie będzie promocji ludzi, więc ci, co myślą o tym, żeby zrobić karierę, nie zrobią, od razu mówię. Liderami będą informacje.
Dlatego wszystkich zapraszamy do współpracy. I powiem tak, że widzimy to w ten sposób, że z czasem ta inicjatywa rozrośnie się w ogromną siłę. Ma ogromny potencjał, to jest bardzo dobry pomysł. Powiem, że jest to pomysł, który podebrałam z inicjatywy w Anglii, która się dzieje i tam już jest bardziej zaawansowany ten projekt, ponieważ uważam, że to jest genialny pomysł. Zwróćcie uwagę, P A P. Wszyscy sięgają, wszystkie, mówię, media głównego nurtu, sięgają do tego źródła, a my stworzymy N A P, gdzie też będziemy sięgać do tego źródła. Od nas zależy, jak to się szybko rozwinie i jak pokonamy tą dezinformację, która jest w mediach i przeciągniemy miliony ludzi na stronę prawdy. E, mam tutaj wspaniałą kobietę, młodą kobietę, która podjęła się koordynacji tej, tej właśnie nowej inicjatywy, Mira Pałasiewicz. Mira, pokaż się, ja cię poszukam. Licealistka, wcześniej aktywistka Warszawski Bunt, członkini pozaparlamentarnej grupy C dziewiętnaście, wraz z członkami grupy C dziewiętnaście współautorka ulotki Człowieku, masz wybór. Każą ci wziąć zastrzyk? To bezprawie. To są, są to tylko paragrafy. Rodzicu, nie krzywdź swojego dziecka. Obecnie wolna dziennikarka prowadząca własny kanał na YouTube Mira Piła, Piłasiewicz. Wspaniała młoda dziewczyna.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak pani Jadwiga tutaj powiedziała, Polska Agencja Prasowa, mówiąc wprost, bezczelnie kłamie. Warto tworzyć alternatywę, warto odkłamywać naszą rzeczywistość. Jaka jest ta rzeczywistość, Państwo doskonale przecież widzicie, nie trzeba tutaj opisywać, jak bardzo jesteśmy oszukiwani przez władzę. Tutaj nawet w pewnych momentach czuję, że władza jakoś na mnie poluje, że przy każdej możliwej okazji chce nas dopaść. Co do projektu, nasza agencja prasowa, właśnie nasza, to my ją będziemy tworzyć i w tym miejscu już bym chciała zaprosić Państwa do współpracy. Mam tutaj listę, proszę się, kto, kto jest chętny pomóc w realizacji projektu, proszę się wpisywać na listę.
Planuję zrobić, planuję organizować cykliczne spotkania online, na których będziemy doprecyzować, jakie tematy są najbardziej istotne, co chcemy przekazać, na których będziemy wybierać informacje, które będziemy tworzyć, będziemy je potem rozsyłać, publikować. Mój pomysł jest taki, aby wykorzystać do tego już istniejące nasze profile w mediach społecznościowych. Jednakże jeśli ktoś z Państwa ma czas i wie, jak wypromować nową stronę internetową, wie, jak to poprowadzić, również jestem otwarta na tego typu pomysły. W ogóle tutaj zaznaczę, że jestem otwarta na wszelkie propozycje, jak to będzie wyglądać. Mam swoje pomysły, z którymi, którymi się bardzo chętnie z Państwem podzielę na, na najbliższym spotkaniu organizacyjnym, które mam nadzieję uda się zorganizować już w przyszłym tygodniu, a w każdym razie ja, jak najszybciej. Więc jeszcze raz gorąco Państwa zachęcam do współpracy, do wpisywania się na listę. Tutaj warto podać co najmniej swój e-mail, ponieważ będę wysyłać linki do tych spotkań online. Myślę, że dla każdego się znajdzie jakieś zadanie. Warto odkłamać tą rzeczywistość, da się. Da się stawiać opór, da się wywalczyć tę swoją wolność. Więc nie pozostaje mi powiedzieć nic innego, jak zachęcam Państwa gorąco do współpracy.
Okej, to jeszcze raz Mira tutaj będzie zbierać e, chętnych, tak? Proszę podawać swoje dane. Natomiast my ze swojej strony dodamy, że oprócz spotkań e, na Zoomie będą żywe spotkania w naszej arce Ekocentrum Międzynarodowej Koalicji dla Ochrony Polskiej Wsi, właśnie e, tych osób, które będą chciały aktywnie działać i pokonywać P A P. Dziękuję bardzo.